Cześć.
No, witam, witam.
Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
E, Tomasz Trzeszczu Trzeszczyński.
Witam wszystkich, tak siemanko.
Cześć i czołem. E, muzyk e, poznański, pochodzący z Inowrocławia.
Dokładnie, dokładnie.
E, znany z programu The Voice, ale też znany e, z wielu miejsc tutaj w Poznaniu. W wielu, na wielu koncertach mogliście go zobaczyć, ale też na ulicach Poznania. To jest, to też jesteś artystą ulicznym przy okazji.
No, też, też. No, nawet chyba od tego się zaczęło. To wszystko, całe muzykowanie, dokładnie.
Od tego się, od tego się zaczęło.
No i tak od, od kiedy yy, no, skończyłem w zasadzie technikum, tak mniej więcej, to cały czas na tej ulicy, tak się to zaczynało gdzieś tam. I później restauracje, tak powoli ktoś to mnie gdzieś zauważył właśnie od tej strony.
Ok. Okej.
A przy okazji działalność w zespołach taka.
No właśnie, a co ci sprawia największy fan? Czy jednak, jednak największym fanem cały czas jest granie na ulicy i wiesz, to, że są randomowi ludzie po prostu, którzy gdzieś tam się mm, pojawią e, znikąd i nagle zaczynają się z tobą bawić i, i wiesz, i gdzieś tam cieszyć się twoimi e, przebojami, twoją muzyką?
Mm. Wiesz co, no wszystko ma jakby swoje wady i zalety, bo e, grając na ulicy to po pierwsze nigdy nie wiadomo, na co się trafi.
Mhm. Mhm.
E, bo, bo, bo czasami, czasami są sytuacje właśnie bardzo miłe, tak jak mówisz, ale y, są też sytuacje z, z, chyba odwrotne.
No właśnie, to jest ta nieprzewidywalność. No dobrze, a mogę cię zapytać o te odwrotne sytuacje, bo trochę mnie to, mnie to zaciekawiło, co takiego może się wydarzyć.
Y, no, najważniejsze to jest to, że się komuś przeszkadza, nie? Y, że po prostu to muzykowanie jest dosyć głośne i pewnie nurtują, no, niektórych tam yy, może to denerwować, gdzie tam ktoś na przykład codziennie chodzi do pracy w to samo miejsce i, i co parę dni słyszy te same piosenki, ten sam repertuar, oczywiście trochę leciutko zmodyfikowany, ale to jest chyba naj, największe, nie?
Aha. No tak. Tak, tak. Ale z- zdarzyło ci się, że ktoś faktycznie podszedł i powiedział, e, kurde ziom, no za dużo tutaj grasz po prostu, to już nie, nie można tak.
Zdarzyło się, zdarzyło się, zdarzyło się, tak, zdarzyło się kradzieże nawet, to też było ciekawe.
Zdarzyło się. Okej. Ale, ale generalnie są pozytywne reakcje, jak rozumiem.
No, w większości tak, tutaj nie ma co, nie ma co tutaj mówić, że rzeczywiście przewaga jest tych pozytywnych.
No i umilasz ludziom drogę do pracy, czy, czy...
No i to nie tylko Polacy, bo tu głównie, bo to jedna rzecz, rzecz, rzecz tutaj, jeżeli chodzi o lokalną tutaj mieszkańców po prostu, gdzie to właśnie tak jak mówisz, czy to droga do pracy, czy po prostu jestem elementem odstresowującym.
Aha. No i właśnie w twoim repertuarze takim stałym są e, piosenki e, zespołu Perfect. I teraz przyszedł czas na to, żeby e, troszeczkę bardziej podkręcić e, twoją działalność, jeśli chodzi o, o przeboje tego zespołu Grzegorza Markowskiego.
No tak, oczywiście.
E, Serdecznie go pozdrawiam, oczywiście e, wspaniały artysta i wydaje mi się, że człowiek, który, który wpłynął na nas w bardzo dużej mierze.
Mhm.
Jego, jego teksty, jego, jego piosenki i, i, i tyle lat działalności w zespole Perfect, prawda?
Mhm. No już, no. <laughs> Chyba rzeczywiście dobrze już chyba stwierdził, że Trzeba zejść z tej sceny, nie?
Trzeba zejść ze sceny, jak, jak z, jego, z jego piosenki, prawda, jak najbardziej.
Niepokonanym, ale tak jest, tak jest. No.
No dobrze, ale ty wchodzisz na tą scenę, można powiedzieć, z przebojami e, zespołu Perfect.
Yy, dokładnie, dokładnie. Od, od yy, dwóch lat śpiewam yy, w zespole Perfekcyjne Przeboje, czyli w coverbandzie zespołu Perfect. I to chyba jest jedyny zespół w tym kraju, który, na którego koncert można iść i posłuchać przebojów Perfektu.
Tak.
Czyli można pójść na taki trochę Perfekt. <laughs> E, szczególnie od czasu, kiedy Perfekt już nie funkcjonuje.
No to faktycznie. No tak, no to tym bardziej jest zapotrzebowanie na, na tego typu...
To jest coś, yy, coś takiego.
Y...
Tak, no, <clears throat> dokładnie.
No dobrze, a jak, jak ty interpretujesz te piosenki?
A tutaj, no to są, to są piosenki też, może nie jestem z tego pokolenia, które powinno zdecydowanie być tutaj wychowane na Perfekcie, ale, ale jestem wychowany na Perfekcie.
To tylko mi powiedz jeszcze. Jesteś wychowany na Perfekcie.
To jest, jest na pewno, no to jest, kiedy zacząłem grać, to zdecydowanie yy, poznałem yy, ten zespół, ich muzykę i oni wpłynęli na to, w jakim stylu w ogóle gram, w jakim stylu też śpiewam.
Tak. Aha.
Yy, także na pewno dużo zaczerpnąłem z ich twórczości i myślę, że oddaję dość wiernie y, emocje, które tam y, towarzyszą y, tym piosenkom.
No pewnie, że tak, pewnie, że tak. No dobrze, słuchaj, to ja nie będę ukrywał, że chciałem trochę usłyszeć cię w, w, właśnie w e, perfekcyjnej piosence, że tak powiem. E, tych przebojów jest naprawdę e, dużo. Pytanie, co mógłbyś nas teraz zaśpiewać?
No ja myślę, że jeden z najbardziej ukochanych utworów to jest Kołysanka dla nieznajomej, którą się zawsze...
Pewnie, pewnie, pewnie znam oczywiście, bardzo romantyczny też e, utwór, e, bym powiedział, e, ale też taki, który możemy zaśpiewać na wielu różnych, podczas wielu różnych okazji, także jak najbardziej.
A owszem.
Więc jesteśmy gotowi.
Gdy nie bawi cię już świat zabawek mechanicznych, kiedy dręczy cię ból, niefizyczny, zamiast słuchać bzdur, głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz. Spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko. Kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał. O, taka zwrotka.
Ej, pięknie, pięknie. To oklaski ode mnie, myślę, że oklaski też od naszych widzów przed komputerami i, i smartfonami. Czad. W ogóle mi się podoba, że ty masz taki wygar po prostu, nawet w takiej balladowej piosence, tam po prostu ciebie słychać tutaj.
No pojawia się ten zadzior.
Pojawia się dokładnie. Także to jest taki chyba twój spin też, na, że, że dodajesz trochę pazura.
e, tym e, perfekcyjnym piosenkom. E, I tutaj to było słychać, także petarda.
No, no, no je-, jednak ten, mm, wielu <laughs> ludzi zapomina, że jednak Perfect to też rockowy zespół, także jakieś tam Idź Precz, czy tam y, coś takiego Lokomotywa z ogłoszenia, takie numery też gramy, to rzeczywiście można tam poszaleć i, i na pewno swoje umiejętności, nawet te, które tam w czasach heavy metalu, metalu, może nie, nie powiedziałem, że czasach, cały czas są te czasy.
Petarda. Zdecydowanie. Idź precz. Uuu, to jest, no, to już jest ostrzejsze, to już jest... No. Cały czas to. Myślę, że cały czas jest moda heavy metal, tylko to jest mimo wszystko trochę niszowa muzyka pewnie, cały czas.
E, y, <clears throat> e, no, na pewno, na pewno.
No.
I, i w tam, wtedy wykorzystywałem na pewno więcej, teraz też w tych perfekcyjnych przemycam ten metalowy sznyt do tego wszystkiego.
No tak. Metalowy sznyt. No właśnie, bo e, nawiążę trochę do, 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 do programu e, The Voice, pewnie już wielokrotnie e, na ten temat e, rozmawiałeś. Powiedz mi, bo tam też e, zaprezentowałeś się trochę, e, trochę rockowo, ale wiadomo, w ramach takiego popu w pewnym sensie, ale jednak z takim rockowym e, wygarem.
O. Mhm.
Ale moje pytanie właśnie nie jest do końca o, o, o sam e, The Voice, tylko o tym, o to, czy to jest pewną, pewnego rodzaju trampoliną dalej do dalszych, dalszych koncertów, dalszych propozycji.
Jest, y, jest, The Voice na pewno jest y, trampoliną.
Mm.
Y, może jeżeli nawet tam gdzieś nie dotarłem do tego mainstreamu, y, ale y, dzięki temu programowi po pierwsze zacząłem żyć już tylko z muzyki.
Mhm.
To było, to był taki przeskok i to była to duża zmiana.
O. To jest pewien luksus dla artysty, no bo to jest e, twoje marzenie, prawda, że móc się utrzymać z muzyki, bo, bo wielu artystów nawet po, po, po The Voice, którzy pewnie zaszli mm, trochę dalej niż ty, nie było w stanie tego, tego zrobić.
Tak jest, tak jest. No, y, jakoś tak, no jakoś tak się udaje, rzeczywiście.
A tobie się to udaje. <laughs> Super, super.
Rzeczywiście, no, no, y, łapię, łapię się czego mogę, jeżeli chodzi o, o tutaj takie zarobkowe spojrzenie na, na muzykę, ale rzeczywiście yy, przynajmniej fajnie jest, fajne jest to, że jestem określony, że ludzie raczej wiedzą, że jak chcą mieć rockmana, <laughs> to, to, to dzwonią po mnie, a nie, niekoniecznie tam w innych rejonach y, muzycznych.
Mhm. Tak. To jest Trzeszczu wtedy. <laughs> Tak jest.
Także taki luksus mam, że raczej już nie, nie ma y, akcji typu oczy zielone teraz poprosimy, nie?
<laughs> E, dobra, ale pytanie, czy na przykład byś umiał, czy umiałbyś zaśpiewać piosenkę Disco Polo?
Czy coś takiego. Ale, ale oczywiście, oczywiście.
Przykład rzucam, rzucam.
Ja myślę, że jak y, jakieś tam karaoke i różniejsza impreza, to się nieraz zdarzało.
Bo, <laughs> no bo jakby <laughs> rockową wersję po prostu Oczy Zielone albo je, Jesteś szalona. E,
O, to nawet wtedy już nie tak rockowo. Tak. No to
Jestem w stanie to sobie wyobrazić, ale nie, nie, nie będziemy teraz tego ćwiczyć, absolutnie, absolutnie nie.
nie będziemy tego próbować, nie, nie.
E, czyli to dało, dało faktycznie ci pewnego kopa, dało ci pewną e, rozpoznawalność i otworzyło pewne drzwi, no bo jakby też wydaje mi się, że mało jest wokalistów The Voice rockowych, takich bym powiedział.
Tak, tak, tak. Mhm.
Raczej to jest tako szeroko powiedziany pop, a z takim rockowym wygarem nie ma
Tak, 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 no na pewno.
Na pewno.
Zbyt, zbyt, zbyt wielu, e, zbyt wielu takich wokalistów.
Na pewno.
No dobrze, to przejdźmy, e, przejdźmy do Zagłady. <laughs> Zagłada to jest twój e, kolejny projekt, zespół. Em, e, Widziałem ostatnio no, u ciebie na Facebooku relację ze studia nagraniowego i tam ostro, ostro działacie.
Mhm.
Ty oczywiście jako, jako wokalista, ale też grasz na gitarze?
Nie, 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 w Zagładzie nie.
Ty, tutaj w Zagładzie nie.
W Zagładzie tylko, tylko śpiewam.
Bo oczywiście potem tak to cię też często możemy zobaczyć oczywiście na, na gitarze, szczególnie na przykład na Półwiejskiej.
Tak jest. Chociaż zdarzyło się niedawno na tym memoriale Ronniego Jamesa Dio zagrać też na elektrycznej po wielu latach na scenie i, i, i jakoś nieźle to wyszło chyba.
<laughs> O, no proszę, i dało radę, i dało radę. No dobrze, to Zagłada to dla muzyki nie jest, rozumiem.
No i z... <clears throat>
Raczej, raczej coś świeżego, fajnego. <laughs>
No, nie jest, nie jest to może... <laughs> Powiem inaczej, Zagłada w ogóle to jest projekt, to jest zespół z Pniew, który sobie istniał i tam zaszły pewne, mieli jakieś tam problemy z wokalistą i tak dalej.
Jasne.
I, i pewnego razu poprosili mnie chłopacy o zaśpiewanie z nimi koncertu, ale takiego coverowego właśnie.
Tak.
I spotkaliśmy się na jedną próbę, koncert wyszedł rewelacyjnie, a na tym się okazało, że vibe jest tak dobry między nami, że mm, kolejne pytania jak padło, czy nagram z nimi płytę, bo mają właśnie taki problem, to ja powiedziałem, że oczywiście z przyjemnością.
Mhm.
I dalsze plany teraz jakoś tak myślimy nad tymi koncertami, także jesteśmy w czasie sesji i raczej będzie to granie, no jest to powrót do metalu, <laughs> o którym właśnie mówiłem, że te, były, były te czasy, troszeczkę było, tak, tak też zelżało lekko i, i, i wracam do metalu, tym razem metal po polsku, w stylu zespołu Kat powiedzmy, może i tam troszeczkę bardziej heavy metalowo też.
Okej. A jaka to jest, mu- jaka to jest muzyka, powiedz mi? Aha. No właśnie. I wracasz, i powracasz. Mhm, mhm. Metal po polsku, fajnie, fajnie, bo nie ma dużo metalu po polsku, prawda?
No niekoniecznie, niekoniecznie.
Jednak mimo wszystko. Nie ma, to jednak angielski tutaj dominuje akurat w tej, e, w tym, w tym, w tym gatunku.
Także, mhm, dokładnie, dokładnie.
No dobrze, jak idzie?
Y, idzie całkiem fajnie, chociaż y, nie spodziewałem się, że będę potrafił wydobyć z siebie aż takie y, dźwięki <laughs> podczas tej sesji. Y, I rzeczywiście troszeczkę się zdzieram.
Ale tam wysoko dośpiewasz na przykład? Bo, bo ty też wysoko potrafisz śpiewać.
<clears throat> No ja właśnie mm, głównie kiedyś śpiewałem wysoko, metalowo, a tutaj y, zeszliśmy na dół, a wręcz na taki bardzo niski czasami.
Mhm. Mhm.
I to jest takie połączenie no, w zasadzie różnych y, tam, tych umiejętności właśnie.
Uuu.
Od, ta skala jest dosyć potężna.
No, to fajnie, bo pokazuje też twój zakres jako, jako muzyka i wokalisty, prawda?
Y, y, tak jest.
Także to jest, to jest myślę tutaj kluczowe.
Także myślę, że tutaj jakiś taki z jednej strony trochę y, popis umiejętności, ale wszystko w klimacie takim dosyć mrocznym i poszło to wszystko w dół.
No. No.
Y, i jest szybko, ostro, agresywnie i, i z sensem, tak jak lubię.
O, tak jak lubisz. Agresywnie i z sensem, podoba mi się to.
Tak jest.
A kiedy premiera?
Premiera podejrzewam, że mm, wiosną, wczesną wiosną, końcówka zimy, wiosna pewnie.
Wczesną wiosną. Trasa koncertowa też przy okazji?
Coś takiego. No, tak właśnie ustalamy z chłopakami, że już nawet przed wydaniem y, będziemy już y, te utwory grać.
Czy już będzie można usłyszeć te utwory? Mhm.
Troszeczkę też chłopaki chcą tutaj y, może, może nie odwdzięczyć, ale, ale y, no są fanami zespołu Termit z, z jednej strony, więc tak to w taką stronę poszło.
A, to jest, bo to jest twoja, tak, to jest zespół, w którym długo dość e, działałeś, prawda?
<clears throat> Tak, tak. I też na tym coverowym koncercie zagraliśmy jeden numer Termita.
Yy, i chłopaki chcą troszeczkę dorzucić do repertuaru, tak żeby to było yy, troszeczkę może też w tą stronę i przyjemnie dla mnie i, i może dla słuchaczy, którzy też będą mogli usłyszeć stare numery, które, które kiedyś śpiewałem.
Super. Super. No dobrze. No dobrze, no dobrze, to czekamy, e, czekamy z niecierpliwością na to. No, no teraz tak rzuciłeś trochę tą e, heavy metalową e, e, tematyką, e, więc ja tak sobie myślę, że może byśmy usłyszeli e, twój wygar e, heavy metalowy, e, bo jest taki znany zespół A C D C, <laughs> czyli A C, A C, A C D C.
<clears throat> O, może być A C D C, tak jest.
Tak sobie pomyślałem, że to chyba jest twoja, e, e, twoja tematyka. Już cię kiedyś słyszałem e, w tym wykonaniu.
Och, tak. Mhm.
Więc może, może posłuchamy.
Uff.
Jesteśmy gotowi?
No, chyba tak. <clears throat> Chociaż takim poranną porą to różnie może być z A C D C. <clears throat> Living easy, loving free. Season ticket on one way ride. Asking nothing, let me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. And I ain't nothing I'd rather do. Going down by the time my friends are gonna be there too. I'm on a highway to hell. I'm on a highway to hell. I'm going down all the way. I'm on a highway to hell.
Oh yeah!
Tak jest.
Super, super, pięknie, pięknie.
Uh.
Trzeszczu, to jest ta energia właśnie, tego, tego dzisiaj szukałem od rana, jak najbardziej, jak najbardziej, dobrze.
Na dobry poranek, tak jest.
Dobry poranek. Słuchaj, no to już kończąc naszą rozmowę, bo zbliżamy się do końca naszej, e, naszej trasy. E, trzymam za ciebie kciuki. E, Zagłada i Perfekcyjne Przeboje to są dwa projekty, w których e, teraz się możemy obecnie zobaczyć. No i mam nadzieję, że do zobaczenia też gdzieś na ulicach, na ulicach Poznania, bo to też jest fajne, co, e, co tutaj robisz.
Jasne.
Także trzymaj się, dzięki serdeczne.
No, mam nadzieję.